Witam serdecznie, z tej strony AppGeek, a dzisiaj przedstawię Wam kilka ciekawostek na temat Androida. Zapraszam. Niewiele osób wie, że za pomocą kabla O T G możemy podłączyć do naszego smartfona myszkę lub klawiaturę U S B. W dwa tysiące szesnastym roku firma Google opublikowała procentowy podział popularności poszczególnych wersji Androida. Na dzień dzisiejszy najwięcej osób spośród użytkowników pracuje na systemie Lollipop w wersji pięć zero i pięć jeden. Na drugim miejscu znalazł się KitKat, natomiast ostatnie miejsce na podium zajmuje Android sześć zero. Android jest zbudowany za pomocą kilku języków programowania, między innymi C plus plus i Java. Jak podają źródła zajmujące się statystykami, przeciętny użytkownik Androida dotyka ekranu swojego telefonu około dwa tysiące siedemset razy w ciągu każdego dnia. Obecnie w sklepie Play znajduje się około dwa i pół miliona aplikacji. Wersja Androida trzy zero była dostępna tylko i wyłącznie na tablety. Pierwsza oficjalna wersja systemu Android została wydana dwudziestego pierwszego października dwa tysiące ósmego roku. Aby zagrać w ukrytą grę na Androida, wchodzimy w ustawienia, następnie klikamy zakładkę Informacje o telefonie, a potem klikamy kilka razy intensywnie na wersję naszego systemu. Obecnie na świecie jest ponad jeden i cztery dziesiąte biliona użytkowników systemu Android. Aby odblokować dodatkową ukrytą zakładkę w ustawieniach, należy wejść w informacje o naszym telefonie, następnie kilka razy klikamy na napis numer kompilacji, a po chwili w ustawieniach pojawi nam się zakładka Opcje programistyczne, w której możemy ustawić kilka bardzo ciekawych rzeczy. To tyle w tym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy tego typu odcinek Wam się spodobał, a jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco. Dobra, nie przedłużam. Do usłyszenia. Cześć!